Czy chcemy, Polacy, ukarania Piotra R. Otóż, proszę Państwa, to podawał portal R M F dwadzieścia cztery. Zakończyło się śledztwo w sprawie Marszu Narodowców w Oświęcimiu. Piotr R. z zarzutami. Piotr R. miał powiedzieć, no pozwolę sobie zacytować fragmenty. Oświęcimska prokuratura zakończyła śledztwo w związku ze skandalicznymi wydarzeniami podczas tegorocznych uroczystości rocznicy wyzwolenia byłego niemieckiego obozu koncentracyjnego Auschwitz-Birkenau. Dowiedzieli się reporterzy R M F F M. Chodzi o demonstrację narodowców, w czasie której Piotr R. miał między innymi nawoływać do walki z żydostwem. I tutaj takie oto informacje. W czasie manifestacji jej inicjator, idący na czele pochodu Piotr R. miał między innymi krzyczeć: czas walczyć z żydostwem i uwolnić od niego Polskę. Gdzie są rządzący tym krajem? Przy korycie, trzeba to zmienić. To jest informacja z dwudziestego piątego marca bieżącego roku. Portal R M F dwadzieścia cztery. Jak Państwa informowałem, w następstwie zarzutu przedstawionego Piotrowi R. ja opublikowałem P P P sto trzydzieści jeden pod tytułem Doktor Z. Kękuś, Upadek Polski, czyli sprawa Piotra R A, między innymi Beata Szydło i Jarosław Gowin. I oto, proszę Państwa, statystyki na tym filmie, no na ten moment, kiedy przygotowuję ten materiał, jedenaście tysięcy sto trzydzieści osiem wyświetleń, tysiąc łapek w górę, to jest, proszę Państwa, minimum tysiąc, dlatego że YouTube po przekroczeniu tysiąca, po osiągnięciu tysiąca przez y, łapki, czy to w górę, czy w dół, podaje już tylko kolejnymi setkami, zatem tych łapek może być więcej niż tysiąc i tylko siedemnaście łapek w dół. Proszę Państwa, siedemnaście łapek w dół w ponad jedenastu tysiącach wyświetleń to są setne części procenta. siedemnaście łapek w dół w totalnej, w całkowitej liczbie łapek w górę i w dół to są dziesiąte części procenta. No i w związku z tymi statystykami na tym oto filmie ja pozwoliłem sobie, proszę Państwa, skierować pismo do pani Grażyny Pniak, to jest prokurator rejonowy w Oświęcimiu. To jest pismo, które wysłałem w dniu wczorajszym. Wniosek o potraktowanie w interesie społecznym statystyk na opublikowanym w dniu dwudziestego ósmego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku na kanale W W W Po Pierwsze Polak YouTube w filmie pod tytułem, no i podałem tytuł, jako wynik sondażu opinii publicznej w sprawie zarzutów przedstawionych przez prokuraturę rejonową w Oświęcimiu panu Piotrowi R. No proszę Państwa, y, możemy z całą pewnością te statystyki potraktować jako wynik sondażu opinii publicznej. No i proszę Państwa, gard, garstka, dosłownie garstka jest za tym, żeby ukarać Piotra R. Do tego pisma, nazwijmy go pisma przewodniego, Załączyłem zrzut z ekranu z dnia wczorajszego. Jak wspomniałem, pismo wysłałem w dniu wczorajszym. Wtedy było dziesięć tysięcy osiemset siedemdziesiąt siedem wyświetleń i też już był minimum tysiąc łapek w górę i siedemnaście łapek w dół. No, proszę Państwa, myślę, że prokuratura powinna zastanowić się w takim razie nad, nad głosem Polaków, którzy no, w ten sposób tymi, tymi statystykami prezentują swoje stanowisko w sprawie ścigania pana Piotra R. Ponieważ prokuratura rejonowa w Oświęcimiu, jeśli sporządziła akt oskarżenia, a z tej informacji, którą podał portal R M F dwadzieścia cztery, wynika, że ten akt oskarżenia albo już został sporządzony, no bo jeśli zakończyło się śledztwo, to i są przedstawione zarzuty, albo rychło zostanie sporządzony, to kopię tego pisma skierowałem również do pani prezes Sądu Rejonowego w Oświęcimiu, Elżbiety Witkowskiej, i to są dowody nadania tych dwóch pism w dniu wczorajszym do prokuratora, do prokuratury rejonowej, czyli do prokuratora rejonowego w Oświęcimiu, i do Sądu Rejonowego w Oświęcimiu, czyli do prezesa Sądu Rejonowego, Rejonowego w Oświęcimiu. No i ciekaw jestem, proszę Państwa, jaki będzie dalszy rozwój zdarzeń, jeśli chodzi o zarzuty stawiane panu Piotrowi R. Jeśli sąd podzieli stanowisko prokuratora, stanowisko po, po, przedstawię jeszcze raz te statystyki, no bardzo, bardzo odosobnione, no to może zostać wydany wyrok, sprawa zostanie przekazana do Sądu Okręgowego w Krakowie, zatem kopię tego pisma z tym zrzutem doręczę również prezesowi Sądu Okręgowego w Krakowie, prezesowi Sądu Apelacyjnego w Krakowie i prokuratorowi okręgowemu w Krakowie. Prokurator okręgowy to Rafał Babiński, prezes Sądu Okręgowego w Krakowie to pani Dagmara Pawełczyk-Woicka i prezes Sądu Apelacyjnego w Krakowie to sędzia Rafał Dzyr.